Witam Państwa bardzo serdecznie, Adam Michalik, zapraszam na losowanie par półfinałowych Jaxan Dolnośląskiego Pucharu Polski. W losowaniu wezmą udział czterech zwycięzców strefowych Pucharów Polski, które zostały rozegrane w ostatnim czasie w mecze finałowe. Pierwszym z nich jest Miedź dwa Legnica, zwycięzca strefy Leg- Legnica, który w finale pokonała Odrę Ścinawa. Drugim Słowianin Wolibórz, który okazał się lepszy od Lechii Dzierżoniów. Trzecim Karkonosze Jelenia Góra, który w bratobójczym jeleniogórskim pojedynku pokonało Wiktorię Jelenia Góra oraz czwarty wczorajszy zwycięzca wczorajszego meczu Barycz Sułów, które pokonała w Żmigrodzie Piasta Żmigród. Przypomnijmy, że tych czterech zwycięzców zmierzy się ze sobą w parach półfinałowych. Pierwszy mecz półfinałowy odbędzie się dnia dziewiątego kwietnia, a drugi szesnastego kwietnia, po to, abyśmy mogli wszyscy obejrzeć obydwie rywalizacje. Dlatego też pierwsza para, która będzie wylosowana, to są drużyny, które zagrają w pierwszym meczu półfinałowym, czyli tym rozgrywanym dziewiątego kwietnia, zaś dwie pozostałe drużyny zagrają ze sobą tydzień później i będą rywalizowały o udział w wielkim finale Jaxan Dolnośląskiego Pucharu Polski. Przypomnijmy, że gospodarzem meczów półfinałowych będą zespoły niżej sklasyfikowane, czyli, czyli te, które obecnie zajmują niższą lokatę. Czyli pewne jest jedno w dniu dzisiejszym, że jednym z gospodarzy półfinałowych starć będzie Barycz Sułów. Drugą pewną informacją jest to, że Miedź dwa Legnica na pewno swój mecz rozegra na wyjeździe, więc być może, żeby nie przedłużać, rozpoczynamy losowanie. Pierwszą wylosowaną drużyną, która zagra swój mecz dziewiątego kwietnia, jest drużyna Baryczy Sułów. Barycz Sułów, tak jak wspomniałem, z całą pewnością będzie gospodarzem pierwszego meczu półfinałowego, który zostanie rozegrany dziewiątego kwietnia. Teraz poznamy przeciwnika drużyny Tomasza Horwata. Barycz Sułów, czyli obrońca tytułu z, z poprzedniego sezonu, zagra w meczu półfinałowym z Karkonoszami Jelenia Góra, czyli to jest powtórka meczu finałowego, który mogliśmy oglądać w poprzednim roku w Dzierżoniowie, czyli jesteśmy już pewni, że, że no nie będziemy mieli powtórki w meczu finałowym, ponieważ obydwa zespoły zmierzą się ze sobą już na poziomie półfinału i ten mecz półfinałowy odbędzie się dziewiątego kwietnia. Teraz zobaczmy dla gwoli ścisłości, kto, kto zagra w drugiej parze.
Jest to na pewno Słowianin Wolibórz, który będzie gospodarzem drugiego meczu półfinałowego, który zostanie rozegrany szesnastego kwietnia. I tu wydaje się, że nie może być inaczej niż rywalem lidera kolei Dolnośląskiej czwartej ligi będzie drużyna zajmująca obecnie trzecie miejsce w Betclic trzeciej lidze, czyli rezerwy Miedzi Legnica. Więc gwoli przypomnienia, dziewiątego kwietnia o godzinie siedemnastej odbędzie się spotkanie Baryczy Sułów z Karkonoszami Jelenia Góra. Ten mecz rozegrany zostanie w Sułowie. Tydzień później, szesnastego kwietnia, Słowianin Wolibórz podejmować będzie Karkonosze, będzie podejmować Miedź dwa Legnica. E, liczymy na sporo komentarzy, wiele opinii, jak Wam podobają się te pary, kto jest w faworytach. Dlatego zapraszamy do komentowania e, pod tą transmisją. Dziękuję za dzisiejszą uwagę i za losowanie i widzimy się w najbliższym czasie już na boiskach.